Nauczanie domowe. Uroczystość Narodzenia Pańskiego. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 2, wersety od 8 do 20. Tytuł: Pasterze w pracy.
W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Wtem stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się przestraszyli. I rzekł do nich anioł: nie bójcie się. Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś bowiem w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz, Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, których sobie upodobał. Gdy aniołowie odeszli od nich do nieba, pasterze mówili między sobą: pójdźmy do Betlejem i zobaczmy, co się tam zdarzyło i o czym nam Pan oznajmił. Udali się też pośpiesznie i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiedzieli. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to zostało przedtem powiedziane. Głównymi bohaterami tego fragmentu są pasterze. To ciekawe nawet, że nie święta rodzina, ale ci, którym zostało objawione coś bardzo istotnego. Wcielenie Syna Bożego poznali prości rolnicy, prości pasterze, prosta ludność zamieszkująca okolice Betlejem. Gdy przyjrzymy się tej strukturze i poszczególnym elementom wydarzenia opisywanego przez ewangelistę, zauważamy najpierw zwyczajność. Pasterze, którzy są w pracy, po prostu czuwają nad powierzoną sobie owczarnią.
Po drugie, mamy anioła, który przychodzi z wiadomością. Po trzecie, pojawiają się zjawiska, które zostały opisane jako chóry aniołów, jako chwała. I w końcu decyzja pasterzy. Jeśli tak się sprawy mają, to pójdźmy do Betlejem. Poszli i w następnym opisanym tutaj wydarzeniu znaleźli dziecię i opowiedzieli o nim. Ostatnim akcentem jest powrót i wielbienie Boga. To jest struktura wydarzenia. To są te główne punkty, które możemy prześledzić, pochylając się nad Ewangelią. I jest to niesamowite, jak bardzo ta struktura ukazuje strukturę powołania pasterskiego. Już nie rolników, ale tych, którzy zostali powołani przez Boga, aby stawali się rybakami ludzi, aby stawali się pasterzami w pasterzu. Jest to powołanie dla tych, którzy dzisiaj nazywani księżmi, są rzeczywiście zaproszeni przez Boga do posługi pasterskiej. Po pierwsze, są wyciągani z pracy. Mają swoje zawody, mają swoje pasje, mają swoje możliwości, a jednak Bóg ich powołuje. Bóg ich wywołuje z tej pracy. Następny element to jest anioł, który przychodzi z wiadomością. To są wydarzenia, które młody człowiek może rozpoznać jako sygnał od Boga, jako impuls, który przekracza tylko ludzkie inspiracje, możliwości, wydarzenia. Ewangelia opisuje to, że chwała Pańska pojawiła się, chwała Pańska się objawiła. I każdy, kto idzie do kapłaństwa, może pokazać taki moment albo taki proces, w którym ze zwykłego życia Bóg pociąga, wyciąga, Bóg inspiruje, objawiając siebie do tego, żeby ten człowiek zaczął inaczej funkcjonować, żeby wyszedł ze swojej codzienności i skierował się ku wieczności. W ramach tego pojawienia się wiadomości mamy przesłanie. To nie jest coś nieokreślonego, to nie jest coś takiego, czego nie można nazwać.
Aniołowie mówią, w mieście Dawida Zbawiciel, Mesjasz Pan, niemowlę. Cztery cechy. Cztery cechy co do topografii, co do natury i co do zjawiska. Czegoś, co można zweryfikować. I to niosą w sercu pasterze. Coś bardzo konkretnego. W mieście Dawida Zbawiciel, Mesjasz, Pan i niemowlę. Następny punkt to chwała na wysokości Bogu. Chóry aniołów wyśpiewują ten hymn, który trafił do liturgii. I w każdą niedzielę, oprócz Adwentu, gdzie oczekujemy na to wydarzenie i dlatego jeszcze nie śpiewamy tego hymnu, a potem już w uroczysty sposób wykonujemy, modlimy się, przyłączamy się do aniołów. I tutaj taka malutka dygresja, że tak naprawdę ten hymn powinni śpiewać ci, którzy są entuzjastami objawień, ponieważ objawienie weszło do liturgii, ponieważ z objawienia pojawiła się ta modlitwa, którą cały Kościół powtarza w każdą niedzielę i uroczystość. Następuje potem decyzja. Pójdźmy do Betlejem. I to jest decyzja pasterza. Ja ruszam. Ja zmieniam swoje miejsce dotychczasowe, swój dom, swoją rodzinę. Ja ruszam do Betlejem, ruszam do Zbawiciela. Ruszam w to miejsce, gdzie Syn Boży stał się człowiekiem. I kiedy ruszyli, znaleźli. I potem opowiadali. I to jest ten element odpowiedzi człowieka, odpowiedzi młodego człowieka, odpowiedzi przyszłego pasterza. Znalazłem i teraz mówię. Nie Maryja, nie Józef opowiadali o niemowlęciu. Nie Maryja, nie Józef rozgłaszali prawdę o Synu Bożym. Rozgłaszają to pasterze, ci, którzy zostali wywołani, ci, którzy zostali wyciągnięci. I teraz objawiają wszystko. I zauważmy, Maryja zachowuje te kazania w pamięci. Maryja zachowuje to nauczanie w swoim sercu. To jest niesamowite. Ona, która bardziej by mogła nauczać, bardziej by mogła przepowiadać. Ona słucha pasterzy, prostych ludzi, którzy przyjęli objawienie i teraz przepowiadają je, głoszą je.
I ostatni akcent. Pasterze wielbią Boga za cudowne dzieła. Wielbią Boga za to, co zostało im pokazane, przekazane, co widzieli i słyszeli. Za wszystko wielbią. To jest niesamowite. Prośmy, aby tacy byli pasterze w Kościele Jezusa Chrystusa. Żeby to były cechy pasterzy. Z tym osobistym doświadczeniem, z tym głoszeniem z pasją i z tym uwielbieniem, które kończy każde pasterskie dzieło. Niech Ci w tej modlitwie za takich pasterzy, w tym otwarciu na takich pasterzy błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.